Top firmą M L M roku dwa tysiące czternastego została firma Colway! Zapraszam na scenę prezesów.
Te emocje, które dzisiaj tu zostały wywołane i to one wywołały te emocje, które mam teraz w sobie i ta muzyka i to, co się przed chwilą wydarzyło i zaskoczenie i, i duma powodują, że muszę trochę takiej retrospekcji wprowadzić. Wiecie co? Mój za chwilę mówca dziesięć lat temu dokładnie na tej scenie mówił o naszej firmie, bo wtedy obchodziliśmy właśnie tu w tym miejscu roczek. Mówił o naszej firmie. Jesteśmy rocznym bobasem o wielkich bicepsach. Tak mówił. A mam ochotę teraz powiedzieć, że dzisiaj, po dziesięciu latach, jesteśmy, jesteśmy smukłą, piękną, wspaniałą gazelą, która biegnie i wszystkie kamienie wyrzuciła ze swoich butów. I ponieważ jesteśmy Polakami i mamy we krwi rewolucję, chcemy otworzyć się na świat w drugą stronę. To my chcemy z Colway International pójść do Ameryki, pójść na cały świat i mamy marzenie, żeby firma polska była na wszystkich kontynentach. Dziękuję Państwu bardzo.
To są te momenty, dla których warto. To są te momenty, dla których warto dziesięć, jedenaście lat w naszym przypadku drapać ścianę i przełożyć, cytując mojego przedmówcę, ze strefy można do strefy trzeba praktycznie wszystko. Ja i Maurycy postawiliśmy na dwie rzeczy. Na polskość w stu procentach, na polskie biotechnologie, polskie wynalazcy, polskie dusze i na konsekwencje. Dziękuję za tę nagrodę. Dla mnie jest ona przede wszystkim uznaniem tego, że wszystko absolutnie, cośmy zapowiedzieli dziesięć lat temu, zostało zrealizowane. Tak, niebiescy? Wszystko! I nie ma w tym nic, udało się. Bo jeżeli się mówi, zrobię to i się robi za każdym razem, to zostaje tylko strefa tak trzeba.
Jestem dumny, że pracuję w firmie, która ma polskie korzenie, która przez dziesięć lat przede wszystkim korzystając z dorobku naukowego polskich naukowców wprowadziła na rynek tak fantastyczne produkty. Moim marzeniem, moją wizją w tej firmie jest to, aby wprowadzić ją na wszystkie kontynenty. Nie mylę się, na wszystkie kontynenty świata.
Zachowując to, co w tej firmie najważniejsze. Pasję, energię, wzajemne wspieranie się, bycie razem, dodając do tego szczyptę nowoczesnych rozwiązań, jakim jest e-commerce, sklepy internetowe własne, jakie będą mieli nasi partnerzy i wszelkiego rodzaju inne narzędzia I T, które damy wam do dyspozycji.